Śmietanka idzie do szkoły. Mm. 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 No. Mm. O nie, jeszcze śpi. Który, który to dzisiaj? O nie, poniedziałek. Ani tak mam wolne, ale moja siorka nie. Dobra, która godzina? O nie, siódma czterdzieści. O nie, Siorka idzie do szkoły. Zapomniałam. Siorka! Am, nam, nam. Zawsze to ja cię budziłam, a ty teraz, co teraz mnie budzisz? Czekajcie. No bo do szkoły jest... Mm, dziś poniedziałek. Idziesz do przedszkola, znaczy... Jest dzisiaj poniedziałek i w ogóle, no, idziesz na ósmą dzisiaj, a... Mm, a, a jest ósma, a jest, znaczy siódma czterdzieści pięć. Co? To, to do szkoły szybko! Do przedszkola. A ty? Nie, ja nie idę. W szkole śmiet... W przedszkolu śmietanki. Co? Bracie, idź do, do przedszkola. Dobrze. Pa. Pa, może znajdziesz jakiegoś kolegę dzisiaj, bo zawsze nie możesz znaleźć, ale jakiś nowy może będzie. No może jest, może, może mówisz, że dzisiaj będzie jakiś nowy. No będzie. No to ja idę, pa. Pa, brat. Ech. Dobra. Hmm. A pójdę sobie tutaj. A to sobie poleżę spać się. Siu. Nie chcę iść do, do przedszkola. A co jeśli mnie nikt nie polubi? Spokojnie, na pewno ktoś cię polubi. Pa, siorka. Pa. Pa. Ja idę. Mhm. Znajdziesz przyjaciół. Nie martw się. Zaraz pani przyjdzie. Na pewno.
Ej, patrz, nowa. Patrzajta. Patrzajta, jaka nowa. Ale głupi pies. Chyba lis. <laughs> Lis! Lis! Lis przyszedł do nas. Nie jestem lisem, jestem chihuahuą. Ha, na pewno chihuahua. Chihuahy, my nie lubimy chihuahua. Tak? Hm. Tak, najlepiej się idź popłacz. <laughs> Haha, Beksa! Co się dzieje? Jake! Nie jestem Jake, jestem Junior. Jestem Pimpek. A, Pimpek. Mamy nową. Ona jest dziwna. Jak to? To jest pies? Nie, bardziej lis. Ale mówi, że jest chihuahuą. Ha, to jest lis. <laughs> Nie śmiejcie się z niej. Pójdę z nią porozmawiać. Lis. Hej, co się stało? Mm. Nikt mnie nie lubi. Jak chcesz, to mogę zostać twoim kumplem. Dzięki! Po przedszkolu. <laughs> No co ty nie powiesz? No, tak się dowiedziałem. Jak to? E, o, siorka. Brat! Brat! Siora! Idę do domu, znalazłem przyjaciela. Chodźmy. Mówiłam. Mówiłem, że znajdziesz przyjaciół. Chodź. To pa! Napiszcie też w komentarzu, że mieliście taką sytuację w przedszkolu albo w szkole. A dzisiaj jeszcze będzie odcinek ze szkoły. Pa! O, na to nie patrzcie. Pa!